Oblicze Chrystusa na hostii, zapomniany cud z dwa tysiące trzynastego roku. Był piętnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku, zwykły piątek dla większości ludzi. Ale tego poranka, podczas sprawowania mszy świętej, wydarzyło się coś, czego wielu wiernych nigdy nie zapomni, o czym inni woleliby nie mówić. Ksiądz Tomasz stał przy ołtarzu. Msza przebiegała zgodnie ze zwykłym rytuałem, aż do momentu konsekracji. Gdy uniósł hostię przed zgromadzeniem, wydarzyło się coś niewytłumaczalnego, na białej hostii zaczęła pojawiać się plama. Początkowo ledwo widoczna, zaczęła intensywnie jaśnieć i na oczach kapłana oraz osób stojących najbliżej, plama rozszerzyła się, aż utworzyła twarz. Nie była to jednak zwykła twarz. To było oblicze Chrystusa. Kapłan, wyraźnie poruszony, nie przerwał mszy. Ostrożnie odłożył hostię obok ołtarza i kontynuował celebrację do końca. Po zakończeniu liturgii poszedł bezpośrednio do zakrystii i, trzymając hostię przed sobą, zapytał: spójrz, co mam tutaj. Zakrystianin, zaskoczony, odpowiedział stanowczo: to jest twarz Jezusa. Wieść szybko rozeszła się wśród najbliższych, a wkrótce poinformowano biskupa diecezji. I właśnie wtedy tajemnica jeszcze bardziej się pogłębiła. Nie wydano żadnego oficjalnego komunikatu do wspólnoty, a sprawa zapadła w głębokie milczenie, jakby wydarzenie o nadprzyrodzonym charakterze miało zostać zduszone. Tak, Watykan został poinformowany. Rozpoczęto dyskretną procedurę dochodzeniową. Pobrano próbki. Przesłuchano świadków. Ale nic nie zostało ogłoszone publicznie. Minęło dwanaście lat. Grobowa cisza. Żadnego oświadczenia, żadnego publicznego uznania. Jak wytłumaczyć zniknięcie tej sprawy z oficjalnych rejestrów? Dlaczego zamilczano tak wyraźny cud? Wielu mówi, że Watykan potrzebuje czasu, że jego procesy są powolne i skrupulatne. To prawda. Ale inni wierzą, że istnieje realny lęk przed tym, jak wierni zareagowaliby na cud tak bezpośredni, tak widoczny, tak wstrząsający. Cud, który niemal fizycznie potwierdza rzeczywistą obecność Jezusa w Eucharystii. Oblicze Chrystusa ukazało się ludzkim oczom, a jednak świat poszedł dalej, jakby nic się nie wydarzyło. Cisza za kulisami, co próbowano ukryć? Po tym, co się wydarzyło, hostia została natychmiast zabezpieczona pod ścisłą kontrolą, z dala od oczu wiernych. Biskup, który osobiście udał się, by zobaczyć święty obiekt, miał być wyraźnie poruszony, gdy ujrzał coś, co wyglądało jak trójwymiarowa twarz na konsekrowanej hostii, z wyraźnymi rysami, zamknięte oczy, wyraz bólu i subtelna oriele światła wokół.
Niektórzy relacjonują, że potajemnie wykonano zdjęcia, że obrazy krążyły między kapłanami w regionie, ale szybko zostały wycofane. Inni twierdzą, że Watykan wysłał grupę teologów i naukowców, aby zbadać to zjawisko, analizując nie tylko substancję hostii, ale także autentyczność świadectw naocznych. Jednak coś zwraca uwagę, nic z tego nie zostało upublicznione. Żadnego biuletynu. Żadnej oficjalnej noty. Żadnej wzmianki w Vatican News. Przez lata sprawa pozostawała pogrzebana w kościelnych archiwach, jakby była zbyt niebezpieczna, by mogła ujrzeć światło dzienne. Czy to był strach przed skandalem? Wątpliwości co do prawdziwości? A może coś jeszcze głębszego, czyżby ten cud był znakiem ostrzeżenia na czasy niewiary? Głosy przerywające ciszę. Dopiero niedawno, ponad dekadę później, niektórzy uczestnicy tamtego wydarzenia zaczęli mówić anonimowo. Jeden z nich, seminarzysta obecny na mszy, powiedział: Widziałem światło odbijające się od hostii, jakby ona żyła. To było tak, jakby Jezus patrzył na nas przez ten konsekrowany chleb. To było przerażające, a jednocześnie ogarnął mnie pokój w sercu. Inne świadectwo, jednego z ministrantów, mówi, że twarz znikała i pojawiała się w zależności od światła w pomieszczeniu, coś, czego żadna naturalna przyczyna nie potrafiła wyjaśnić. Ale pytanie wciąż pozostaje, dlaczego Kościół, tak ostrożny wobec cudów, nie zabrał oficjalnie głosu? Dlaczego przez tyle lat ukrywano wydarzenie, które mogłoby umocnić wiarę tysięcy? Strach przed reakcją czy przed prawdą? Są tacy, którzy mówią, że uznanie takiego cudu w epoce wątpliwości, kiedy wielu nie wierzy już nawet w realną obecność Jezusa w Eucharystii, mogłoby podzielić opinię publiczną. Dla jednych byłby to niepodważalny dowód wiary. Dla innych religijny fanatyzm. A wielu po prostu nie wiedziałoby, jak zareagować. Inni spekulują, że siły wewnętrzne w samym Kościele wolą utrzymać takie wydarzenia w tajemnicy, obawiając się zniekształceń, manipulacji lub medialnego wykorzystania. Ale jedno jest pewne, to wydarzenie miało miejsce. Istnieją żywi świadkowie. Istnieją nieujawnione dokumenty. I istnieje pytanie, które wciąż rozbrzmiewa w sercach wierzących. Jeśli sam Chrystus objawił się w hostii, to dlaczego go ukryto? To niemożliwe, by spojrzeć na ten cud, a raczej to nadprzyrodzone objawienie, i nie poczuć, że zawierało ono pilne przesłanie. To nie było jedynie estetyczne zjawisko, piękny obraz pojawiający się na kawałku chleba. To była twarz. I nie byle jaka twarz, oblicze Boga ukrzyżowanego, cierpiącego, wołającego w milczeniu.
Tak, Watykan oficjalnie uznał cud eucharystyczny, który miał miejsce piętnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku w Kościele Chrystusa Króla w miejscowości Vilakkannur w stanie Kerala, Indie. Podczas mszy świętej ówczesny proboszcz, K S Thomas Patikkal, był świadkiem pojawienia się oblicza Chrystusa na konsekrowanej hostii. Po ponad dekadzie dochodzeń, Stolica Apostolska potwierdziła to wydarzenie jako cud eucharystyczny dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Potwierdzenie ogłosił arcybiskup Joseph Pamplany z archidiecezji Tellicherry, który otrzymał informację przez nuncjusza apostolskiego w Indiach. Arcybiskup podkreślił, że uznanie to wzmacnia wiarę w rzeczywistą obecność Chrystusa w Eucharystii i pozwala wiernym oddać cześć cudownej hostii z tą samą czcią, jaką okazują Najświętszemu Sakramentowi. Hostia pozostała niezmieniona przez ponad cztery lata i została poddana analizom przez Teologiczną Komisję Kościoła Syromalabarskiego. W styczniu dwa tysiące dwudziestego roku wysłano ją do Rzymu w celu dalszej oceny. Oficjalne ogłoszenie cudu zaplanowane jest na trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku podczas uroczystości przewodniczonej przez arcybiskupa Leopolda Girelli, nuncjusza apostolskiego w Indiach, w samej Kościele Chrystusa Króla w Vilakkannur. To uznanie stanowi ważny moment dla Kościoła katolickiego, wzmacniając wiarę w rzeczywistą obecność Chrystusa w Eucharystii, inspirując wiernych na całym świecie. Być może to właśnie czyniło ten cud tak niewygodnym, nie pozostawiał miejsca na wątpliwości. Nie był symboliczny. Był widzialny. Bezpośredni. Niemal bolesny. Jakby Jezus mówił: Jestem tutaj. Nadal tutaj jestem. W Eucharystii. Na ołtarzu. Pośród was. A jednak mnie nie widzicie. Na przestrzeni wieków Pan pozwalał na znaki widzialne swojej rzeczywistej obecności w Eucharystii. Hostie, które krwawiły, przemieniały się w ciało i krew, pozostawały niezepsute przez dziesięciolecia. Ale ten cud jest inny. Nie było krwi. Była twarz. Twarz, która patrzy. Twarz, która się objawia i zdaje się zadawać każdemu z nas pytanie. W tamtym roku dwa tysiące trzynastego świat już pogrążał się w kryzysie duchowym. Wiara gasła w wielu sercach. Eucharystia, w różnych częściach świata, była traktowana z banalnością, pośpiechem, obojętnością. Konsekrowane hostie zapomniane, komunie przyjmowane mechanicznie, adoracje opuszczone. Kto ma uszy, niechaj słucha, M T jedenaście i piętnaście setnych. Teraz, dwanaście lat później, zaczyna się pojawiać światło na temat tej zapomnianej sprawy. Duch Święty budzi serca. Świadkowie zyskują odwagę, by mówić. Wierni zaczynają zadawać pytanie, dlaczego ten cud był przed nami tak długo ukrywany?
I co ważniejsze, co zrobimy z tym objawieniem teraz? Może jeszcze nie jest za późno. Czas powrócić do tego, co najważniejsze. Do adoracji. Do Komunii Świętej przyjmowanej z czcią. Do uznania, że w każdej mszy świętej Chrystus naprawdę się ofiaruje, z cudem widzialnym lub bez. Ale dla tych, którzy widzieli, i dla tych, którzy dziś wiedzą, oblicze Chrystusa w hostii nigdy nie zostanie zapomniane. Bo nawet w ciszy cud przemawia. Cud był może przede wszystkim milczącym wezwaniem do nawrócenia. Niemym krzykiem, dobiegającym z ołtarza, przypomnieniem dla ludzkości, że Chrystus żyje, jest obecny i cierpi z powodu wzgardy wobec Jego rzeczywistej obecności. A jak zareagowaliśmy? Ciszą, tajemnicą, biurokracją, strachem.